Załadowałem hajki, czy się przydadzą? Jezu, ile razy jeszcze się zaczepię o te drzewo? O te drzewo. O ten budynek. Bo jaja se robisz. Psst. Ale kurczaka ta perkusja boli. Dave? Dave przyjmuje na gąski. On bokiem pikował to po, typowo. Nie piję alkoholu.
Hek. Nie wiem, czy zdążę przeładować. Ciekawe, czy będzie miał heka. Nie, bo jest dupą do mnie. Su. Cześć, Jakub. Panie koronerze. Jestem tego typu człowiekiem, że nie da się mi wmówić, że jest coś ze mną źle. Bo jak ostatecznie mi wmówisz, że coś jest ze mną źle, to będzie jeszcze sto razy gorzej. Pozdrawiam. Okej, ale czemu? A, no już odpowiedziałem. Będzie streamek. <laughs> Nie. Hm. Tylko jeden tu był? Myślałem, że... Nie, w sumie dwa były spotnięte. Nevermind. Ale się wkopał tym L C-kiem. W timing jeszcze go złapałem. Jakby jeszcze gdzieś tu siedział, może by zdążył uciec. Ale złapałem go w takim miejscu, że nie miał jak uciec gość. No i co ja tu mam zrobić w tym momencie? Nasi mocno skampieni, ale to nie jest przegrane.
Żyję. Oni mi zrobili taką rzeź, jak ja zrobiłem temu Lynxowi. Troszeczkę. Nie, nie widziałem, ale czy jest on w stanie coś wyciągnąć więcej z tego, co sam zauważyłem? U tu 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 tu, tu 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 tu. Udes. Pomagijcie, pomagijcie. Ale zauważyliście, że ja się całkowicie inaczej zachowuję, jak mam kofeinę we krwi i nie mam kofeiny we krwi? Eee... Sforys... A podał tam coś ważnego w tym filmiku od Dakiego? W sensie ten Daki? Eee, czy... Czy, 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 czy po prostu powiedział, że jest taki bug? Kasztanu, do zobaczenia. Zdrówka tam dużo, byś się nie przeziębił. By ci jakieś krzesełko dali. Żebyś miał sobie na czym siednąć, bo stać to jeszcze będziesz na stare lata. No, działo się wyprostowuje, nieważne jak jest ułożone wcześniej. Działo jest wyprostowu- się wyprostowuje i... I potem strzelasz w niewidzialne działo. Sforys.
O to, to powiedział, czy coś innego? Bo działo się wyprostowuje, a tak naprawdę nie jest proste. Jest, jest takie jak ostatnia pozycja działa, jak giniesz. To dalej jest z serwerem dobre, ale... Ale... Kurczę. Chociaż po spocie czterysta, dobra. Powiedział i pokazał, jak wygląda na treningówce. No i to jest dobry twórca, a nie to co ja, tylko siedzieć i grać. Niektórzy powiedzą, co się dzieje w Wociszku. A, wezmę sobie to jedzenie. Nie, to, że piszecie na Discordzie, nic nie zmienia. Czy się odpalę, czy nie. Eee. Dobra, czy to jest ta bitwa? Pewnie nie. Nigramer, kiedyś się tak mówiono, tak, kiedyś tak mówiono o ośmiu gigabajtach pięć lat temu w smartfonie. W OnePlusie w sumie. OnePlus chyba miał pierwszy osiem giga ramów. Lecimy. Lecimy lewą do budynków na start. Oni mają bleska, no bleski... Blesk ma kamo, ale mało jaki gracz na blesku ma kamo. Więc aż tak się go nie boję. Hmm. Lorka.
Wspieraj moją pozycję. Potrzebuję pomocy. Wkraczam ze wsparciem. Wielkie dzięki.
No to mnie kobra uratowała. Miło z jej strony. Chyba w dobrym momencie się zescape'owałem stamtąd.
No wychyliłem mocno. Tak to można nazwać. Blesk jedzie dalej, czy nie jedzie? Jedzie. Wojownik. Okropny jest ten czołg. Trzeba jak zwierzak stać i strzelać. Tyle sekund. Ten czołg ma dobre kamo, jak na jego wielkość, która jest gargantuiczna. Siema. Nie ukrywam, chciałbym zobaczyć S T R V w tej bitwie. I to nie strzelającego do mnie. Ale kpina.
Zmarkowałem wreszcie to gówno. Dla YouTube'owych osób. Markowałem to gówno chyba sześć dni. Trzy streamy zrage'owałem przy markowaniu tego gówna. Ten czołg ma działo, które jest jego wadą i zaletą, a cała reszta to wady. Wolny, pięćdziesiąt cztery na godzinę, e, nieskręcający, wielki, a to działo jest wadą i zaletą dlatego, że z jednej strony jesteś w stanie zrobić sporo na magazynek, ale z drugiej strony musisz stać często w złym miejscu przez kilka sekund, a nie tylko wychylić, kliknąć i cofnąć. sto trzydzieści pięć bitew, tysiąc sześćset średniego, tysiąc trzysta spota. Mm, boli mnie ten czołg, bardzo. Nie polecam, widzowie. Leciałem właśnie na maskowaniu, e, optyce i zbijaniu kamo. Drugi zestaw był typowo pod damage na jakieś kopalnie, tundrę, czyli staba, turbo i hapeki. No zdecydowanie jest to najgorszy czołg ze skrzynek w tym roku, w tamtym roku i w tym roku.